Siemaneczko, mobilny świry checkpoint. E, tak naprawdę dwa. Jesteśmy. E, pierwszy był na Zakolu, już stokrotki już tam nie liczę, bo to wodopój. Jesteśmy, byliśmy na Zakolu, teraz jesteśmy na e, ulica Szczęśliwa Kaszczorek, tak? E, słynny wiadukt, jak to się na to mówi, Road to Paradiso. I tutaj jakiś rowerzysta jedzie sobie właśnie do, e, do tego raju. Zaraz będzie miał kapitalny zjazd z górki. Nagrajmy ten, e, nagrajmy ten moment. Jak zasuwa. Wow. No, jesteśmy na pięciokrotnym zoomie. No ale już cofamy, cofamy, cofamy i jedzie tutaj właśnie e, ziomuś. Tutaj spokojnie czterdzieści na godzinę można się rozpędzić i jedziemy za chwilkę dalej. E, checkpoint numer dwa, czyli budynek Bolero, Biurowiec, Gdańska, Telbridge. E, właśnie tą ścieżką. Dobra, jeszcze zobaczmy na szybkiego e, bazę postojową, tak zwany checkpoint. No i tutaj usiądźmy jeszcze na tą ławkę i nagrajmy jakiś tam samochodzik jak jedzie. O Jezu. Dobra, tak to wygląda to wszystko. I tutaj samochodzik nam minął i bardzo fajnie y, oglądamy autka. Dobra, i to by było na tyle, jeśli chodzi o ten y, fajny wiadukt. W ogóle jakoś tak tutaj się ciepło robi, jak się zbliżamy już do miasta, bo temperatura rośnie z, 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 tak z sześciu tak na osiem może nawet. No i to by było na tyle. Kończymy. Kończymy tą całą maskaradę. A tam jeszcze na samym końcu jest mega sympatyczny kościółek nagrywany na wielu, wielu vlogach już w Kaszczorku. Do usłyszenia, jedziemy dalej. Uff.